27 spinów. o! Max win! I sobie, Maxwin siedzi, Maxwin siedzi! Siedzi Maxwin! 4 sztuki teraz leciałem Mamy to, mamy to, mamy to! To jest Max win teraz! To jest potencjał po spina! Zobacz. Piąteczki. To jest Maxwin na 100% W końcu, w końcu mamy na, na kręceniu Maxwina Wstałe piątki, stałe piątki To jest 100 max win. na 100% Maxwin Na 100% Kurwa, gdzie ta kamera uja. Dawaj, dawaj, same piątki, same piątki są. Już nie ma nic innego, maxwin. Ja już tylko mogę się stracić. Nie wiem, nie będzie jeszcze. 18 spinów, wariacie. 18 spinów! 18 spinów, ty mówisz, że to nie ma maxwin? 18 spinów do końca? A 18 spinów do końca. 18 spinów do końca. Kurwa, same piątki, zobacz to idzie, jak to chodzi. Także mam, mamy, mamy pierwszego makręcenia. Nie, nie na kupnie bonusów, tylko na Stary jeszcze wjeżdżą! bo ja się Let's go, let's go, let's go! Pierwszy maxwin na kręceniu. 12 minut do końca. Na, na banliście. To no jest takie, takie są rzeczy. Jasna piłka. Nie pierwszy na koniec maxwin wjeżdża. No będzie MaxWin, tu, tu już nawet nie ma co gadać, tu, tu już jest MaxWin 100% Zajedziemy po 100 Mówiłeś, Mówiłeś Bartku, mówiłeś no No to musi być MaxWin, MaxWin nie, ma, MaxWin to jest 50 tysięcy chyba tak. MaxWin wjeżdża, raczej MaxWin wjeżdża Pierwszy MaxWin w izobie o kurwa A szkła krypę mam Młodo ogolony i jeszcze, jeszcze, jeszcze tutaj Maxwin zdobyte Już jest Maxwin? Jeszcze nie, jeszcze nie Stoka będzie, stoka będzie jak pójnie. Koniec! Maxwin siedzi! To że tak to... Czuję, że ten slot był chyba na, na banliście kiedyś, nie? Z tymi... a ty im dajmy... Pozywionka, pozywionka, pa! Wgrywajcie to! Jasne, pierunie! Jarczysty! Koniec? Chyba koniec już, co? Chyba już koniec. Maxwin, się wyświetli czy nie? Jeszcze nie? Ja maxwina.